A, a.
Wiesz, co w tobie najbardziej kocham?
Co takiego, kocie?
Rozmiar twojego penisa.
Serio?
Tak. Mój były to miał zajebiście wielkiego.
No tak.
Wielkiego i grubego, jak butelka coli albo pęto kiełbasy śląskiej.
O, wow.
Taki ciepły, pulsujący i czerwony. Niektórzy mówią, że penis może być jak maczuga. No i jego taki był. Właściwie ledwo mi się mieścił w ustach. Czy mi smakował? Okej, był pyszny, ale ten rozmiar... Musiałam uważać, żeby sobie nim krzywdy nie zrobić, a z tobą nigdy nie mam takiego problemu, kochanie.
To świetnie.
No, wspaniale. Choćbyśmy nie wiem, jak to robili, to ja wiem, że nigdy mnie nic nie będzie bolało. Choćbyś nie wiem, jak się starał. Nawet gdybyś był zupełnie twardy. No i za to cię kocham. Bo ty nigdy nie jesteś zbyt twardy. On jest zawsze taki... taki al dente.
Al dente?
No tak, a pan Makłowicz mówi, że al dente to jest idealnie. Masz słodkiego, miłego, delikatnego ptaszka.
Dobrze, kochanie, stop.
Ale dlaczego? Przecież to są komplementy.
Ja doceniam, ale wystarczy już.
Masz zajebistego penisa. Penisa, który pieści mnie delikatnie w środku, jak miotełka do kurzu. Jak delikatny, puchowy kotek na gibkiej gałązce leszczyny.
Rozumiem, że lubisz to?
Czy ja to lubię? Ja to uwielbiam. Ty mi w ogóle nie przeszkadzasz. Nawet jak nie mam ochoty do seksu, to, to zapominam, że w ogóle we mnie jesteś i mam czas zająć się swoimi sprawami.
To znaczy, co konkretnie robisz w tym czasie?
No, różnie. Listę zakupów, medytuję, rozmyślam, co założyć do pracy następnego dnia.
Dobra, Kasiu, wystarczy.
Ale przecież ja tylu komplementów w życiu żadnemu facetowi nie powiedziałam, a dodatkowo twoja kuśka potrafi o wiele więcej. Czasami, gdy się kochamy, to ja marzę. Wiesz, wyobrażam sobie, że nie jestem z tobą, tylko z jakąś kobietą. No wiesz, takie kobiece fantazje.
Dobra, skończmy już tę rozmowę.
Ale dlaczego rozmowa o tym tak mnie podnieca? A najbardziej lubię w naszym seksie to, że nigdy nie mam orgazmów. Orgazm to jest potworna strata czasu. Jest mnóstwo rzeczy, którymi człowiek musi się zajmować. A dochodząc, tracisz kontrolę, tracisz poczucie czasu. Ja na przykład straciłam mnóstwo życia, pieprząc się z Pawłem.
Naprawdę?
No, serio. Spędziłam ponad cztery lata swojego życia, jedynego życia, które będę miała na tej planecie, na ciągłych, wielokrotnych orgazmach z byłym.
Okej.
Widzisz, jakie to jest straszne?
No jeśli nie jesteś ze mną szczęśliwa, to po prostu mi to powiedz.
Kotku, czy ja mogłabym sobie wymyślić lepsze życie? Przecież ja cię kocham.